Hej, witajcie, z tej strony Bartzzi, a to jest kolejny teaser ze strony Scotta. Jest to Nightmare Foxy i jak można zauważyć, nie ma on czterech rzędów zębów, tak jak myślałem, niestety, ale i tak się wygląda przerażająco. Możemy zauważyć u niego dwa aktywne oczy, bez opaski, mechaniczny język, hak i inny napis niż Was it me, czyli czy to byłem ja, tak jak było to przy poprzednich dwóch animatronikach, czyli przy Bonnie i Chice. Teraz jest to Or Me, czyli tak jakby zakończenie, czy jak wcześniej było, czy to byłem ja, czy to byłam ja, to teraz jest albo ja, czy może ja. Co ciekawe, nad tym teaserem Scott postanowił nieco bardziej się pobawić i ukryć przed nami parę ciekawych rzeczy. Na przykład po podświetleniu widzimy napis Out of Order, czyli nieczynne. Natomiast jeśli uznalibyśmy hak Foxy'ego za znak zapytania, wyszłoby czy na pewno nieczynne. Dodatkowo prawe oko Foxy'ego, te, które zazwyczaj było zasłonięte przez opaskę, w tym oku, jak przyciemnimy odpowiednio screena, zobaczymy liczbę 87. Czyli można by uznać, że chodzi ogólnie o The Bite of 87. Dodatkowo Scott postanowił ukryć nieco w innym miejscu napis Nightmare. Pojawia się on na górnej szczęce Foxy'ego, na jego zębach. Warto też zauważyć, że światło, które pada na Foxy'ego, jest tak jakby różowe. Co ciekawe, logo przy Foxym nie świeci się. Dlatego jak odpowiednio podświetlimy logo Foxy'ego, zobaczymy, że jest ono różowe. A jakbyśmy na przykład podświetlili logo Freddy'ego, koloru by nie zmieniło. Tak samo jest u Bonniego i u Chiki, tylko u Foxy'ego zmienia kolor na różowy. Przy czym jeszcze do niego pada różowe światło. Czyli można by też uznać, że chodzi o Pink Guy'a i jego ogólne zabójstwa. Wracając do teasera. Jestem ciekaw, czy Scott w następnym teaserze doda kolejnego animatronika, tylko teraz ze sławnym napisem It's Me i tyle. Tak więc, jeśli film się Wam podobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie kanał, być na bieżąco, udostępniajcie ten film znajomym, bo może oni jeszcze o tym nie wiedzą. Z mojej strony to już wszystko, tak więc trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!